Powtórka z rozgrywki. Można powiedzieć, że w czerwcu zagraliśmy taki sam mecz jak dzisiaj. Utrzymujemy się przy piłce, gramy atak pozycyjny, tracimy głupie bramki, nie ma żadnego usprawiedliwienia na naszą grę. Nie wiem, w czym jest problem, to chyba już bardziej psychologia, bo chłopaki umieją grać piłkę, może problem jest w tym, że już za długo ze sobą spędzamy czasu. Trudno mi coś teraz kreatywnego i mądrego powiedzieć. Jesteśmy zawiedzieni wszyscy i, i, i mówię, i zależy, co, co pół roku nam zależy, żeby wygrać z Cresovią, a co pół roku nie umiemy tutaj punktów zdobyć, gdzie uważam, że piłkarsko jesteśmy drużyną lepszą, ale a wynik jest po drugiej stronie i gratuluję dla, dla chłopaków z Siemiatycz za determinację. U nas zabrakło najwidoczniej tego, może spokojnej głowy, opanowania, no a przede wszystkim i sytuacji bramkowych, tak.
Derbowe mecze rządzą się swoimi prawami. To dzisiaj wszystko było widać na boisku. Wiele emocji przed i po, ale bardzo się cieszymy z takiej sytuacji. Słaby, słaby start zaliczyliśmy na początku. Pierwsze trzy mecze przespaliśmy, ale miejmy nadzieję, że, że ruszymy już od tego czasu, od czwartej kolejki. Ciężki przeciwnik, ciężki początek. Mamy jeszcze chyba ze cztery mecze takie bardzo ciężkie, ale jesteśmy dobrej myśli. Po takim meczu na pewno będzie dużo lepiej.